Teraz dolnośląskie zamki i pałace na sprzedaż. Prawdziwe perły architektury z długą historią idą pod młotek. Ceny od 300 tysięcy do 1,5 miliona złotych. Już 16 lipca do kupienia zamek w Pyszczynie. Wprawdzie to ryzykowna inwestycja, bo o bankructwo niełatwo, ale kto ma pomysł i chęci, i pieniądze, to może sporo zarobić. Katarzyna Sudnik.
Głośno i wesoło. W ciągu najbliższych 2 tygodni nie będzie tu spokoju. Ponad 1200 maluchów spędzi w zamku Topacz każde przedpołudnie.
W różnych miejscach byliśmy, tam policja, tu nawet karetka. No, można tutaj wiele rzeczy zobaczyć.
Zabawa, pływanie, gry i nauka nowych umiejętności. Gdyby nie ta oferta.
Byliśmy siedzieć i nic nie robić. Tylko możemy się nudzić, a tu fajnie, bo jest ciepło, są trampoliny.
Zamek Topacz, miejscowość Ślęza. Dziś tętni życiem. Hotel, restauracja, muzeum motoryzacji, centrum konferencyjne. Ale jeszcze 10 lat temu było tu zupełnie inaczej.
Straszna ruina. Ja mówię, że ptaki to do góry brzuchami fruwały, żeby tej nędzy nie widziały. <laughs> No.
Pan Bronisław mieszka w Ślęze od 1946 roku i dobrze pamięta, jak bardzo zamek był zdewastowany. To, że trafił w prywatne ręce i został odremontowany, to korzyść dla całej miejscowości.
Masa ludzi tu ze wsi pracują, nie?
2,5 miliona złotych, tyle 10 lat temu kosztował cały obiekt. Remont pochłonął kolejne 39 milionów. Pierwszą dotację unijną właściciel dostał dopiero w tym roku. Dopiero teraz przestał też dokładać do utrzymania zamku.
Może pełnić rolę nie tylko pełnić role społeczne, można tu organizować akcje, odbywa się u nas opera, no po prostu jest dobrze prosperującym przedsiębiorstwem.
Podobnych zamków, pałaców i dworków na Dolnym Śląsku jest ponad 140.
Prawie 1/4 wszystkich polskich zabytków znajduje się właśnie tutaj, na terenie Dolnego Śląska. Mamy mnóstwo pałaców, zamków, dworów, kościołów.
Pałac w Pyszczynie, piękny, tajemniczy, po prostu perełka, ale niestety mocno zniszczona, dlatego też cena, jak na taki unikatowy obiekt, niewygórowana.
Wartość tego obiektu jest 1 150 000 złotych, z czego obniżka jest 425 tysięcy złotych, czyli do zapłaty jest 725 tysięcy złotych i co ciekawe, można tą kwotę rozłożyć na raty.
Kupić to w sumie najmniejszy problem, mówią specjaliści. Trzeba jeszcze obiekt wyremontować i utrzymać, czyli mieć na niego pomysł.
Potrzeba mieć pomysł na funkcję obiektu, trzeba mieć pomysł na rodzaj właściciela, bo z tymi funkcjami najczęściej się on wiąże. Trzeba mieć pomysł na otwarcie obiektu, im większy, tym ta otwartość musi być większa. Trzeba mieć pomysł na finansowanie takich projektów.
W ciągu 5 lat z kasy Ministerstwa Kultury wydano 1,5 miliarda złotych na ratowanie zabytków. Na pozostałe, które popadają w ruinę, potrzeba dwukrotnie więcej. Wrocław, Katarzyna Sudnik.